Ściana! To jest ściana. Halo, halo, witam was gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku serii Star Wars Jedi Fallen Order. Upadły zakon. Kontynuujemy tam, gdzie skończyliśmy. Żółty strój, zielony D B. I my gotowi udać się gdzie? No właśnie. Moi drodzy, tajemnica lasu zostanie rozwiązana. Powinniśmy udać się na Dathomirę, żeby kontynuować badania nad Zeffo.
Hej, na Zeffo nie było czasem ogromnego wraku? Może tam być coś ciekawego?
Ale dokładnie, skierujemy się na Zeffo, sprawdzić, co możemy odnaleźć dzięki temu, że
Wracamy na Zeffo.
odblokowaliśmy niemal wszystkie, albo już wszystkie umiejętności, takie jak podwójny skok i parę innych przydatnych. Co tak kaszysz?
Trzymasz się, kapitanie?
Ja? O tak, wszystko gra. Jestem trochę spięty. Sporo atrakcji.
Podróż bywa niebezpieczna. Sytuacja robi się napięta dla wszystkich. Widziałam to zarówno u padawanów, jak i starszych Jedi.
O, świetnie. Więc naśmiewałaś się z nich tak jak teraz ze mnie. Wszyscy pewnie mieli ubaw po pachy.
Właściwie nie. Dlatego będąc padawanem zaczęłam grać na haliksecie. To łagodziło stres. Tak działa muzyka, wiesz? Ma leczniczą moc, nawet gdy spowija cię mrok.
No cóż, to brzmi całkiem nieźle. Zagrasz mi coś?
Może później?
Trzymam cię za słowo.
No proszę, może damy radę złapać na koncert.
Dobra, młody, siadaj. Jesteśmy na miejscu.
To miło, to miło, to miło. Dawaj. I proszę, Zeffo! Pyk! Pięknie, dziękuję, wspaniałe. Dokładnie, lądujemy tam, gdzie ostatnio. Co to był za myśliwiec? Strasznie blisko. I czy tylko mi się zdaje, czy ta gra może jednak jest dość głośna? Dobra, nieważne. I to mamy, to mamy, to mamy na zewnątrz. Coś tu jest, coś powie nam? No dobra, witajcie. Co tam robicie?
Wygląda dobrze, ale nie mogę jeść.
Wiemy, że Imperium tu jest. Czego byś nie przychwyciła, cel naszej misji się nie zmieni.
To nie znaczy, że nie możemy się przygotować.
Wiem, co tam jest. Walczyłem z nimi. Poradzę sobie. Znajdę holokron.
Chwila będzie czuwać.
Dotrzyjmy do niego pierwsi.
Myślałam, że problemy Greeza z hazardem zagroziły tej misji. Jak widać, popełniłam te same błędy.
Mhm, mhm, mhm.
I jak, coś nowego?
Musimy działać ostrożnie. Na Zeffo nadal są żołnierze Imperium.
Bardziej niepokoi mnie druga siostra.
Aha, aha.
Skłamałabym, mówiąc, że uważam inaczej. Nawet za młodu Trilla była bardzo mądra. Między innymi dlatego została moją padawanką.
Pewnie wiele ją nauczyłaś.
Kiedy byłam poszukiwaczką, podróżowałam po wielu planetach galaktyki, szukając Jedi. Widziałam mnóstwo ciekawych miejsc i poznałam wiele dziwnych osób. <laughs> Dużo się nauczyłam. Wiele z tego przekazałam Trilli.
Materiał na inkwizytorkę.
To niestety prawda. Imperator nie bez przyczyny zlecił jej tę misję.
Wygląda dobrze, ale nie mogę jeść.
No, coś jeszcze?
Nie teraz, Cal. Koncentruję się.
Okej, okej, okej. Coś ciekawego mi powiesz?
Mam jakieś takie dziwne przeczucie, jakby no... Nie wiem, o co chodzi. Robię dobre żarcie, jestem na statku.
Chyba ta robota daje ci się we znaki.
Możliwe. Kiedy Cere zgarniała mnie do tej fuchy, nie do końca rozumiałem, w co się ładuje.
Tak. Sir nie tłumaczy za dużo.
Nawet nie pytałem. Nie chciałem wiedzieć. Taką miałem zasadę. Im mniej wiem, tym lepiej. <laughs> Tak mi się zdawało.
Niektóre rzeczy lepiej wiedzieć.
Nie szkodzi.
Amen.
Dobrze będzie. Tak mawiała moja prababka.
Robisz sobie przerwę od zakładów?
I to dłuższą, Kal. Nie jest łatwo, ale daję radę. Naraziłem nas na niebezpieczeństwo. Nie uciekam przed tym, ale nie tylko ja mam tutaj problemy do rozwiązania.
W sumie?
Byłem już w podobnych sytuacjach. No, może trochę innych.
Aha.
Nie chodziło o moc i ratowanie galaktyki, ale ja i moja stara załoga nie do końca się zgadzaliśmy, jeśli chodzi o Imperium. Ale ostatecznie zawsze sobie pomagaliśmy. Jakoś.
Gdzie oni są?
Ech, nikt nie przeżył, ale nie o to chodzi. Nie teraz, mam robotę.
No dobra, mapa. W takim razie mapa, dobra. Mm. Co mamy? To możemy... Z... Chwila, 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 moment. Chwila, moment. Dobra. Możemy przedostać się tu, zjechać na dół, co dam na... Co nam to da? Nic. Przejść dalej tędy. I w chwili obecnej mamy tutaj odblokowaną ścieżkę. Jedną. Tu są przejścia chyba, do których nie byłem. Tu są podziemia Zeffo. Ścieżka jest też w podziemiach Zeffo odblokowana. <laughs> Dobrze, w takim razie, moi drodzy, póki co myślę, że przejdziemy się tutaj. I co? I zobaczymy się na miejscu. Nie będę was zabierał w dalszą drogę. Znamy ją mniej więcej. Jeśli nie, to ja ją na nowo odkryję. No i cóż, do zobaczenia w takim razie. Uwaga, nadchodzę! Witam was z powrotem. Jesteśmy pod ziemią. Zobaczcie, to jest fragment myśliwca. Póki co nie wygląda to, żeby było tu coś ciekawego. A tam jest nasz cel. Ta kratka, te oddalenie. Darujemy sobie walkę z tym bydlakiem, ponieważ nie on jest naszym celem. Cię już raz dorwałem, jest nagrane, starczy. My tutaj. Naprzód do góry. Tu były jakieś kozice? Nie było kozic. No, co mamy ciekawego kolejnego przejścia? Bum! Nie bum? Nie bum! Dobra, raz, dwa, do góry jesteśmy i wchodzimy teraz ze spokojem do góry. Damy radę dzięki temu. Możesz już tak nie trzaskać. Dobrze, to jest nieodkryte przez nas jeszcze przejście. Wyruszajmy w takim razie dalej naprzód. O nie, sekwencja ślizgania. Yy, wow, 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 a, ciekawe, ciekawe, ciekawe. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 nie, nie, źle. Nie, niedobrze. Dobra, czyli tak. Lewo, lewo, le, mocniej, le, mocniej prawo, mocniej, mocniej prawo. Dobrze, dobrze, teraz środek. Pro, prosto, prosto, ała, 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 dobra, ale nic nie szkodzi. No, tu trzeba było oddalić, przesunąć. Nie wiem, co trzeba było z tym zrobić. Lecimy dalej. Droidy strzelają. Rzeczy spadają. Okej, nie wiem, co się stało. Nie wiem. Rak Venatora. Nie wiem, czym jest Venator. Ale będę musiał się zgodzić, że nie wygląda to najlepiej. Okej, tutaj mogliśmy... Tak, dobrze, twórcy przewidzieli, że będziemy mieli pływanie przed... E, czekaj, skanuj. Mógłbyś... A R C sto siedemdziesiąt. Myśliwiec będący w wyposażeniu Republiki Galaktycznej w trakcie wojen klonów, wyprodukowany przez koncerny Incom Corporation. Czy Incom nie znaczy do... Yy, I Sapro pozostał w użyciu także po zakończeniu wojny i powstaniu Imperium Galaktycznego, aż do chwili zastąpienia go, zastąpił go nowsze myśliwce T I. Aha, dobra, czyli poprzednik T I. Dobrze, zobaczmy, co dalej mamy takiego ciekawego. No, mnóstwo wraku. O, ja coś czy... Hello there. Ty jesteś klonem.
Ty też jesteś klonem? I ty też jesteś klonem? Dobra, powierzchnia. Sprawdzamy, czy coś tu ciekawego jest. Nie ma. Sporo do podwody. Ty jesteś wyżej postawionym klonem. No, wy chyba mieliście wtedy większą samoświadomość albo wolną wolę. Nie mieliście ograniczeń co do wo-, tak dużych oczywiście co do woli. Oczywiście wiemy wszyscy, że klony musiały jednak słuchać rozkazów nadanych z góry. No i tego nic nie zmieni. A teraz odpocznijmy. I zapiszmy sobie ten punkt. Dobra. Co tu dalej mamy ciekawego? Nic, nic, hmm, nic. A skoro był zapis... Nie wiem, czy to coś chodzi, czy to coś kapie. Kapie pół biedy, chodzi gorzej. Mm, nie widzę nic kłopotliwego. A nie mogę mapy wyświetlić tutaj. Ale no cóż, szlak w miarę prosty, jednakowo wskazuje, że powinniśmy się kierować tędy. Mam nadzieję, że tylko na końcu tego miejsca będzie jakiś skrót, coś innego. Aha, aha, zobaczcie. Trafiłem do... Myślałem, że poruszam się dalej tam, gdzie mnie prowadzą twórcy, a to była znajdźka tutaj. Czyli tam do góry należy się udać. Dobrze. Ale na pewno weźmiemy to, co tutaj jest, cokolwiek to jest.
Po prostu musisz wiedzieć, co? Zobaczmy, co znalazłeś.
Natura żywiołów dwa, nowy aktywator. Dobra, użyjemy chęcią potem. Nie, znaczy magnesy czy cokolwiek innego, co trzymało na krążowniku te statki służące do transportu już w atmosferze, nadal działa. Co to za siła musiała być? Nie wiem. Ważne, że działa. Dobra, zapis nie potrzebujemy. Chwyć się, chwyć się, skocz do góry. Hello there. Teraz jest więcej. Dziękuję, dobranoc. A nie, jeszcze ty. Dobra, idź spać. Won. Aha, możemy iść w lewo, możemy iść w prawo. Gra nam proponuje pójść w prawo, dlatego my skręcimy w lewo, to znaczy, że coś tutaj musi być ciekawego. O, jest, jest, echo. Echo to exp.
Padawan przeżył katastrofę. Szukał swojej mistrzyni i dowódcy klonów.
O mamo, ile expa.
Nie wiedział, że zdradzili.
Padawan. Coś jeszcze? Martwy klon, który przeżył katastrofę okrętu, wszystko wskazuje na że został zabity mieczem świetlnym. Ha, ha, ha. Aha. Może, może, może nie jestem pewien. Zobaczymy. Ej, halo, do góry. Halo? Aha, no tak. Jest jedna ścieżka przewidziana dla nas i tej ścieżki trzymać się musimy. To nie tak, że mam podwójny skok, mogę skoczyć wyżej. Uuu, skąd? Hello there. A mógłbym cię zhakować. Damn it. Trudno. Z ciebie zhakuję. Od teraz jesteś moim drugim kumplem. Nazwę ciebie Błyskacz. Bo błyskasz. Raz, dwa, skok, chwyt i do góry.
Przez lata żyłem na takim okręcie. Był moim domem. Złomowaliśmy je na pracę. Czułem się, jakbym grzebał w przeszłości. Dzięki, Billy.
Nie wiem, co mi powiedziałeś, ale musiało to pokrzepić naszego głównego bohatera. Czuję się lepiej, podziękował ci nawet. No, do góry, hop. Naprawdę? Wy tu jesteście? Nie spodziewałem się was tutaj. Hopa.
Cel jest wyjątkowo ruchliwy. Szykować się. Trzymać, trzymać dystans. Dawać, dawać! Idzie po ciebie śmierć. Nie przestawaj!
Żyj gruz! Żyj gruz! Z takim jak ty już walczyłem. Nie wiem, dlaczego nie kontrowałem. Znaczy nie udało mi się kontrolować, ale... Hmm. Mhm, mhm. Widzę, widzę, dokąd mnie kieruje. Nie, nie widzę, dokąd mnie kierujesz. Dokąd mnie kierujesz? Aha, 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 aha. Aha, dobra, okej, okej, okej. Czyli tak, na pewno idziemy tu. Jak gdyby y, przed nim. Byłoby skrót. Czemu nie pomogłeś, niebieski? Niebieski migaczu, zdradziłeś mnie. Zgadza się. Aha, aha, aha. Stop! Jeszcze kawałek? Stop. Nie, jednak nie. Yy, nie, nie tak. Stop. Lepiej. Podoba mi się to. Czy ja mogę cię przyciągnąć? Nie mogę cię przyciągnąć. Czy nie tędy droga?
Dzięki za pomoc.
Tu jesteś.
A, ciekawe. Witaj.
Znalazłem kolejną ofiarę.
Ciekawe.
Zakończę to. Jakie to uczucie krwawić?
No, przepraszam. Dobra.
Boisz się?
I co ty na to, frajerze? Ha! Blok! Blokuj! Blokuj, powiedziałem. Nie posłuchałeś mnie.
Pomoc, proszę!
Co oznacza, że nie idziemy tam. Idziemy tam, gdzie raziło prądem. Ua. Nie to. Dobra, udało się. No, co, co tam masz ciekawego? No, z chęcią. Razi prądem, jak gdyby wiemy. Przewody elektryczne, naprawdę? Okej, spróbujmy. Te przewody wysokiego napięcia zasilały niegdyś silnik wentylator, wenatora. Każdy z nich był w stanie wytworzyć do jednego gigatony energii. Masakra, ile to jest. Wow. Dlatego przepisy bezpieczeństwa nakazywały, by w trakcie ich działania w pobliżu nie przebywała żadna żywa istota. Nie dziwię się. Dobra. Stój. Miałem już tu wejść. Starczy. Wiedziałem, że tam wyjdziesz.
Ktoś się tu ukrył przed klonami. Zaatakowano go.
O, punkt umiejętności. To sporo expa.
Tak, w porządku. To tylko wspomnienia.
Kryjówka. Ktoś ukrył się w tym prawdopodobnie przed klonami. Przepraszam bardzo, telefon, zaraz do was wracam. Nie zauważycie nawet. Pyk! Wracamy z powrotem. Dobrze, przepraszam was bardzo za to. Jednak telefon to telefon, czasem trzeba go odebrać. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Co z tej strony się otworzysz? Ciekawe. A ciebie nie kojarzę. Czym ty jesteś? Droid asasynem?
Nie przeżyjesz!
Wow! Chamie jeden!
Dostałem! Nie dać mu uciec! Uważać na niego!
Dobra, bok, unik, unik, unik.
Więc tacy teraz zostają Jedi?
Ała, bolało!
Kończmy z tym!
Co ja zrobiłem? Jak ja to zrobiłem? Halo, nie fair. Spacja odrodzenie. Coś popsułem, nie wiem co. Gdzieś klawisze musiałem się pomylić. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Na szczęście mamy skrót. O nie, czy ty ja teraz będę musiał znowu walczyć z tobą? Na pewno będę musiał znowu to obrócić.
Doceniam, Billy.
Dobra, chodź tu, frajerze.
Pudło! Ból mnie nie... Umrzesz. Unikaj mnie ile chcesz. Nie trafisz.
A, dobra, tam jest...
Hej, pomóż!
Nie obchodzisz mnie!
Uwaga na głowy! Atakować!
Nie dać mu uciec!
To jest...
To będzie łatwe!
Więc tacy teraz zostają Jedi? Wszystkich się zatrzyma.
Celuję!
O, krwawi.
Rzuć mi z tym, Billy!
Robię unik. W końcu się przebijemy. Uwaga na oczy!
Frajer!
Malutki jesteś.
Ach, spartoliłem!
No wow, wow, wow!
Chodź tu!
Dobra, z tym.
Billy, z tym!
Patrz na to!
Hop, oła, bolało.
O, zabolało?
Bolało, faktycznie bolało!
Nie wymkniesz się.
Billy, potrzebuję pomocy!
Boisz się bólu? Nie jesteś taki twardy.
Ała, halo, przecież zrobiłem unik. W ten oto sposób. Unik.
Nadal stoisz?
Tej, to już jest nie fair. To było nie fair. Halo, przecież ja unikałem. Dlaczego tak się stało? Teraz pytanie, czy nadal będzie tam łowca nagród. Głupi droid. Nie bawię się tak. To było nie fair. Jeszcze raz znowu muszę walczyć z tym szturmowcem pustki. Kolejny frajer do kolekcji, którego znowu trzeba po raz enty pokonać. Jak gdyby... Chodź tutaj.
Jestem na ciebie gotowy. Celowałeś we mnie? Jestem ranny!
Wow! Nie, frajerze.
Pokaż, co umiesz! Jeszcze!
No dalej. Hop.
Przestań robić uniki i walcz!
Dobra, mam cię dość. Jeżeli tam będzie znowu ich dwóch, to ja będę bardzo smutny. Nie, nie ma ich dwóch.
Gdyby była taka opcja. Zmienisz zdanie, jak trafisz na Jedi. Będę jeszcze bardziej
Te i kolejni.
Jedi, zachować ostrożność! Tak! Wierzyć w niego! Tutaj Jedi! Uważać na niego! To może być pułapka! Wykończyć go! Szybko! Jest mój! I to ma być Jedi? Jest ranny. To nie było żadne wyzwanie.
O nie, i co teraz zrobimy punktami? Halo. Mamo, popsułem. Dobra, moi drodzy, dwadzieścia cztery minuty na liczniku. Myślę, że to jest wystarczająco długo. Spotkamy się w następnym odcinku, jak wyczyszczę tamto miejsce. Jestem spokojny. Jestem spokojny. Dobrze, trzymajcie się. Mam nadzieję, że się wam podobało. No cóż, do zobaczenia w takim razie. Trzymajcie się gorąco. Smacznego. Pa, pa.